Witajcie widzowie, ja jestem Karol i dziś opowiem o swoim oczku i ogródku. Jak widzicie na początku, na początku oczko prezentuje się następująco. Za, zacznę od oczka, później przejdziemy na ląd. Tutaj widzicie dwie ryby. Na, na początku tutaj na płyciźnie jest dużo różnych roślin, tak jak ta na przykład. Idąc głębiej, później idąc tu w tą stronę widzimy dwie ryby i tu już powoli zaczyna się robić głębiej. Jeszcze dalej widzicie lilie wodne i znowu małą płyciznę, w której też jest roślinka. Idąc dalej jest taka średnia płycizna i koniec oczka. Tu jest jedna ryba, druga, to są karasie ozdobne. Pokażę oczko tak i przechodzimy do lądu. To wygląda od tej strony. Tutaj widzimy takiego kalniaka. Jak się wejdzie na górę skalniaka, to to wygląda następująco. Tutaj widzimy taką jukę, która niedługo będzie mi kwitła. Te fioletowe listki to są dąbru- to jest roślina dąbrówka, która niedawno przekwitła. No to cześć, pa, do zobaczenia.